Wie pan, co to jest freestyle football? Jak wyglądałoby wyjście z Unii? Pozdrawiam.
Obiło mi się na uszy ta nazwa freestyle football. Tam chyba jest to coś związanego czy z kamerami, czy z... Nie, ale nie będę się wypowiadał, bo właściwie tak naprawdę guzik się na tym znam. Wolę wypowiedzieć się na temat tego, na czym się znam. Bo jako prezydent o tych sposobie grania w piłkę nożną nie za bardzo mam ochotę decydować, także wolałbym to zostawić innym. A jeżeli chodzi o wyjście z Unii, jakby wyglądało wyjście z Unii, to sposób jest prosty. Najpierw trzeba by przekonać ludzi i powiedzieć im, jak jest w Unii, bo trzeba by to zrobić poprzez referendum. Jak większość ludzi będzie chciała zostać w Unii i nawet choćby to miało być zakończone kolonią Niemiec i Francji, Polska, trudno. Ludzie, póki jest demokracja, w demokracji mają taki rząd, na jaki zasługują. Nie ma co dyskutować. Szkoda, że ja też będę temu podlegał, ale najpierw ludzie się muszą dowiedzieć, co jest grane. Czy musi być od jakiejś strony informacja o Unii, co się wydarzyło, co się ma wydarzyć, a wszystkie negatywne zjawiska związane z Unią, zarówno ci apologeci typu Platforma Obywatelska, jak i niby sceptycy, czyli PiS, słowa o tym nie powiedzą, bo PiS też potrzebuje Unii. Zewnętrznego wroga musi mieć, prawda, bo inaczej jakby rządził tutaj w Polsce i na kogo miałby zwalać winę, nie? Także nie to jak w folwarku zwierzęcym, no musi być zewnętrzny wróg, nie? Więc oni o tym nie powiedzą. No więc ja wziąłem to na siebie, ale jestem jeden sam i mam parę złotych tylko prywatnych, nie umiem dotrzeć do ludzi. Jak był prezydentem, to bym dotarł. Jak teraz się weźmiemy do razem, zbierzemy ci, co się zapiszą i chcą funkcjonować. Tu notabene zapraszam na nasz formularz na stronie, żeby się zapisać, kontakt zostawić, potem zastanowimy się, jak to robimy wspólnie i co robimy. Bardzo proszę, bo bez tego nie poradzimy sobie. No to jeżeli będzie nas więcej, to dotrzemy do ludzi i się przekonamy, co ludzie powiedzą. A jeśli już będzie referendum, a to wtedy się rozmawia po prostu z Unią, wychodzimy, wiadomo. 1000 razy łatwiej niż Wielka Brytania. To nie to, że tylko przetarty szlak. Oni mieli tę Irlandię, w tym był problem. 99% problemu było z tą granicą na Irlandii, prawda? My tego nie mamy, także nie ma problemu. Normalnie wychodzimy bardzo łatwo, w związku z czym jest wyjść z Unii rozliczeniowo i tak dalej. Tym bardziej, że mamy zapisane, że jak zostaniemy, to i tak musimy pieniądze oddawać, a jak wyjdziemy, to możemy oddawać, albo nie, no możemy w zgodzie wyjść po to, żeby dalej handlować z Niemcami, z Francją i tak dalej, tylko nie podlegać ich prawu, tylko się szybciej rozwijać. I tak by było, bo Niemcy przecież no, umarli bez Polski, nie? Jakby nie mogli z nami handlować albo pracowników jakichś nie mieć, więc pewnie, że też będą tego pilnować.
Więc ja nie widzę tu żadnych problemów z tego typu wyjściem, poza jednym, że no być może to podłamie gliniane nogi Unii i się rozleci, nie? No ale to tym lepiej. No to w ogóle nie będzie gadania, to może nawet stworzymy nowy twór, ale taki prawdziwy z państw narodowych, a nie, że Komisja Europejska rządzi, prawda? Taki jak chciał Schuman, nie? W Schengen jesteśmy, czy wyjdziemy, czy nie, tak jak Norwegia, Islandia, Szwajcaria, no to są w Schengen, no to mogą jeździć po Europie, dalej jesteśmy, nie?
Pan Michał pisze.